Siemano, z tej strony.
Pod Skorupką.
E, to jest zmiana planów.
Zmiana planów.
<laughs> E, teraz będzie
Y, Film w piątek.
piątek niestety, ale mało było widać. Było dwa na Facebooku, w, że w G T A e, piątkę dwa były i na YouTubie dwa G T A piątkę.
I na YouTubie dwa.
E, e, muszą być punkty. Ile punktów, ile tych komentarzy? Z dziesięć komentarzy na jedno. Z pięć.
Nie, z pięć.
Z pięć, sześć komentarzy na jedno. A y, czas macie do piątku, do, do, sz-, do szesnastej trzydzieści jeden.
szesnastej, piętnastej.
Do, y, sz-, do piętnastej, do piętnastej pięćdziesiąt dziewięć.
Dobra. Do piątku po południu. To wszystko?
Piętnasta pięćdziesiąt dziewięć.
Na razie.
Do zobaczyska.